Witam Was w Lizbonie. Znajdujemy się teraz na placu Dom Pedra czwartego, gdzie już w starożytności odbywały się różne wydarzenia i było to po prostu centrum stolicy Portugalii. Na ulicach Lizbony można spotkać bardzo dużo takich małych rikszy, które często służą do przewozu turystów. O. Zobaczcie, tak jak mówiłem, jest tego naprawdę sporo. No a na ulicy śmieci. Główną atrakcją Lizbony jest właśnie przejażdżka takim starszym trochę tramwajem, e, numer dwadzieścia osiem. Jego trasa prowadzi przez bardzo charakterystyczne uliczki i również przez dzielnice turystyczne. Natomiast problemem są kolejki. Dosłownie zobaczcie, tu się zaczyna gdzieś kolejka, ona się ciągnie aż tutaj do przystanku. Jest pełno chętnych, na tramwaj bardzo mało. Widzicie, centrum miasta, a schody ruchome. I można się tutaj przejechać. O. Niestety odnoszę wrażenie, że wiele budynków jest tutaj po prostu porzuconych tak na pastwę losu. Jak widzieliście, jest pełno graffiti, no ale też pełno śmieci. O kurwa, prawie piwo wylałem. W tym miejscu chciałem wam pokazać widok na miasto, natomiast tutaj macie zatokę, a z tej strony oczywiście są jakieś remonty, natomiast tuż tutaj widać przepiękne miasto. Zobaczcie tylko tą ładną panoramę. Te pomarańczowo-brązowe dachy w połączeniu tutaj z zatoką. Coś przepięknego.
Natomiast tutaj widok na miasto, tam widać Panteon, a tutaj zatoka. O, cyk. Ale miejski monitoring również tutaj obowiązuje. Katedra Najświętszej Marii Panny w Lizbonie, wybudowana tak w skrócie w tysiąc sto pięćdziesiątym roku, jest symbolem wyzwolenia Lizbony z podwładzy Maurów. Eee, no i tyle. Zbudowana na kształt krzyża. Idziemy właśnie takim deptakiem przechodzącym przez właściwie pół Lizbony. E, tutaj w rogu podam wam nazwę, bo nie wiem, jak się nazywa. E, ale po prostu jest tutaj ładnie, macie tutaj dużo restauracji, sklepów, e, jakieś piłki nożne, inne <laughs> dziwactwa. <laughs> Lizbona słynie również z owoców morza oraz ryb. O, zobaczcie.
W oddali za mną widać most dwudziestego piątego kwietnia. Nazywa się on tak dlatego, że odnosi się do rewolucji goździków, która obaliła dyktaturę panującą w Portugalii. Z ciekawostek to mogę wam powiedzieć, że przy budowie mostu pracowało trzech tysięcy robotników, z czego czterech straciło życie. Natomiast teraz opłata za przejazd samochodem przez ten most wynosi dwa euro. Wiem, bo jechałem. Ale pieszo się tam nie dostaniecie, jedynie samochodem lub pociągiem, bo pod trasą dla samochodów jadą też pociągi. Jedyny dzień w roku, kiedy jest możliwość przejścia się pieszo po tym moście, jest to dzień odbywającego się co roku maratonu, w którym jeśli weźmiecie udział, to przejdziecie się, właściwie to przebiegniecie po tym moście. Chłopaki tutaj z Lizbony dobrze zapodają. Jesteśmy teraz na Placu Odnowicieli, czyli placu upamiętniającego e, historię Portugalii związaną z niewolą e, ze strony Hiszpanii. I to właśnie po sześćdziesięciu latach niewoli Portugalia się wyzwoliła. Nie jestem pewien, ale to chyba było w siedemnastym wieku. Natomiast na placu znajduje się pomnik i owy pomnik ma pozapisywane na sobie różne daty i miejsca. No jak można się domyślić, są to miejsca i daty walk, w których odbyły się starcia między Hiszpanią a Portugalią. Torre de Belém jest to militarna budowla umieszczona w Lizbonie, tuż przy zatoce. Została wybudowana w tysiąc pięćset dwudziestym roku. E, początkowo stanowiła ona, hmm, jakby to powiedzieć, główny punkt, e, który, który obierali portugalscy żeglarze wpływający do portu w Lizbonie. Natomiast z czasem e, budowla ta stała się również więzieniem. E, z takich ciekawszych osób to na przykład był tutaj Józef Bem. Co prawda więziony przez dwa miesiące, ale był tutaj. <laughs> Jak widzicie, no to strasznie wieje. E, natomiast ten budynek został zbudowany na lądzie. E, jednak na skutek trzęsienia ziemi i po powiększającej się e, ilości wody, budynek stanął całkowicie otoczony wodą. E, można na niego wejść, ale jak wszędzie jest tutaj burta wiary i może to być ciężkie. Imponujący jest fakt, że wieża stoi tutaj już ponad pięćset lat i po prostu nadal stoi, także jest bardzo wytrzymała.
L X Factory. Jest to miejsce przemysłowo-handlowe, na którym przede wszystkim kupicie wiele e, rękodzieł, e, różnych jakichś ubrań, bransoletek i wszystkiego, co jest związane z rękodziełem. Oprócz tego są tutaj też restauracje i jest tu po prostu bardzo fajny klimacik. Znajduje się tutaj też biblioteka, która jest całkiem duża. I zobaczcie, jaka piękna. Na górze można sobie usiąść, wypić kawkę, herbatkę i poczytać. Natomiast jeśli szukacie w Lizbonie rozrywki, czy też jakichś barów nocnych, to Rua de Nova Calvado jest idealną ulicą dla Was. Zobaczcie tylko, jak tutaj ładnie to wygląda. Ulica została pomalowana na różowo, a dookoła niej pełno różnych barów. Jest tutaj wspaniały klimacik, zobaczcie. Lizbona jest położona na dość pochyłym terenie, dlatego też istnieje tutaj bardzo dużo wind. Jedną z nich jest właśnie winda e, Da Bica, która nie jedzie pionowo, lecz tak trochę po skosie poziomo.
Kolejny przepiękny spocik z panoramą miasta. Tam w dale, w, tam widać. Jest tutaj naprawdę pięknie, można odpocząć z muzyczką w tle. No i panorama. Natomiast tutaj znajduje się kolejna windo kolejka, która właśnie podjeżdża na sam szczyt i dojechała. Natomiast jeśli zapuścimy się w takie troszeczkę mniej turystyczne dzielnice, zobaczymy tutaj pełno zniszczonych budynków, graffiti, śmieci. Taka, wiecie, nieturystyczna Lizbona.
But one everything. When the dog bites, when the bee stings, when I'm feeling.
I mamy rybkę dorada prosto z oceanu.